Pozdrawiam wszystkich serdecznie. No, w końcu doczekałem się tego, na co czekałem. Eee, a mianowicie pan Dariusz Żubrowski bądź Żubrowski, nie wiem, czy tam po prostu czcionka jest, e, prawda, wziął mnie pod włos. Dziękuję, panie Darku, e, za to wzięcie pod włos. Na coś takiego czekałem, na coś takiego liczyłem ze strony pana Rafała. E, I tam pan się odnosi do mojego ostatniego nagrania, w którym mówiliśmy sobie trochę o e, obliczu diabła, które się przejawia przez protestantyzm. Tam negacja krzyża, ofiary i bagatelizowanie uczynków miłosierdzia. I do tego ostatniego chciałbym parę zdań, bracie Darku, powiedzieć. Pan mówi, że to jest z łaski robimy dobro. I oczywiście tak. Na tym kanale wcześniej, znacznie wcześniej maglowaliśmy ten temat, że to Bóg jest w nas sprawcą chcenia i działania zgodnie z Jego wolą. Prawda? Święty Paweł w liście do Tesaloniczan mówi, że Bóg działa w was wierzących, prawda? Czyli to dobro, które świadczymy, tak naprawdę jest dobrem Boga, które Bóg przez nas okazuje. Bóg nas uzdalnia do tego, by to dobro e, ukazywać, prawda? Tylko i, i to jest darmowe. Bóg nam daje tę łaskę czynienia dobra za darmo. Tylko dlaczego jest to konieczne? Tutaj jest pewna różnica między katolicyzmem a przynajmniej częścią nurtów protestanckich, która mówi, że zaangażowanie człowieka nie jest konieczne. Takie wpisy się pojawiały na kanale, one zostały usunięte, bo je wypisywał pan Rafał Kowalski, ale też pan Epifaniusz z Salaminy pisze, że nie jest konieczne nasze zaangażowanie. Prawda? Ja to może przedstawię, bracie Darku, na prostym przykładzie w budowlanki. Przychodzi Rysiek do budow- na budowę. Właściciel e, firmy budowlanej daje Ryśkowi łopatę, daje mu cement, daje mu betoniarkę, daje mu wszystko za darmo. Rysiek za nic nie płaci. Tylko teraz, czy samo przyjęcie tego za darmo już co, Rysiek dostaje pieniądze, że wykopał rów do kanalizacyjny, czy że wylał fundamenty? Nie. On otrzymuje za darmo narzędzia, otrzymuje za darmo materiały. Właściciel firmy budowlanej za wszystko zapłacił. Rysiek wszystko dostaje na plac budowy. Tylko teraz Rysiek musi wziąć łopatę, zacząć kopać, musi włączyć betoniarkę, robić zaprawę i budować.
Koniec roboty, przychodzi właściciel, dostaje Rysiek pieniądze w kopercie. I podobnie jest, panie Darku, z dobrymi uczynkami. Bóg nam za darmo daje łaskę, ale człowiek musi się zaangażować. Przyjęcie tej łaski jeszcze nic nie znaczy. To jest tak, jakby Rysiek dostał łopatę i już, no to dobra, tak jak mam łopatę za darmo, to mam wszystko. No nie. Trzeba tą łopatę wziąć i kopać. Czyli tą łaskę, którą otrzymujemy za darmo, ja aktem wolnej woli przyjmuję, chcąc służyć Bogu, przyjmuję tą łaskę. Bóg mnie uzdalnia, ale ja odpowiadam na to. Ja mogę Bogu powiedzieć nie. Ja mogę koło tej łaski się oprzeć, tak jak Rysiek koło łopaty, tak? Żadnej roboty się nie boję, się mogę nawet koło niej położyć. Ale taki pracownik nie dostanie pieniędzy. Taki pracownik najwyżej co może dostać, to wylecieć z firmy. I właśnie tu kryje się e, diametralna różnica. Protestantyzm, przynajmniej te gałęzie, które negują konieczność zaangażowania się człowieka, a katolicyzmem, który głosi, że konieczna jest współpraca z tą łaską. Czyli ja przyjmuję za darmo Bożą łaskę, która uzdalnia mnie do dobra, ale to ja podejmuję decyzję. To jest zasług, to jest moja zasługa. O tych zasługach pisze święty Paweł w trzecim liście, w trzecim rozdziale, pod koniec trzeciego rozdziału listu do Tytusa. Aby właśnie gromadzili sobie zasługi. I to właśnie za te zasługi otrzymamy zapłatę. Bóg odda Tobie, Bóg odda mnie. Gromadźcie sobie skarby w niebie. Chrystus do młodzieńca, który pyta się, co mam robić, żeby osiągnąć życie wieczne, opowiada mu przypowieść o miłosiernym Samarytaninie i co mu mówi? Idź i ty czyń podobnie. Ja mam czynić podobnie. Pan ma czynić podobnie. Chrystus na nas się koncentruje, na tym człowieku. Nie przejmuj się, ja zrobię to za ciebie, ja zrobię to w tobie przez ciebie. Ty masz to robić. I patrząc na to w kontekście łaski, którą otrzymujemy za darmo, to ja tą łaskę mam przyjąć i odpowiedzieć. Te moje czyny miłosierdzia są odpowiedzią na łaskę, którą Bóg mi za darmo hojnie daje. I codziennie uzdalnia mnie do dobra. Więc słusznie, tak.
Bóg daje nam łaskę. Sami z siebie nie jesteśmy robić świętych rzeczy. Sami z siebie nie jesteśmy w stanie ukazać dobroć Ojca, tak jak pisze w Ewangelii Mateusza. Niech wasze dobre uczynki świecą przed innymi, aby inni patrząc na was oddawali cześć Ojcu. Nie jesteśmy tego sami z siebie zdolni zrobić. Ale Bóg nas uzdalnia, co nie znaczy, że to uzdolnienie już, nas, już nam zapewnia zbawienie. Bo ja na to muszę odpowiedzieć swoim osobistym zaangażowaniem się. I tutaj zbawienie jest współpracą moją z łaską Bożą. Moją, moim zaangażowaniem się polega na odpowiedzi na Boże wezwanie. Na wezwanie, które Bóg mnie kieruje przez natchnienia. Bóg mówi, czasami pokazuje nam, daj temu piątkę na, na, na kawałek chleba. Czasami ma tam, macie coś takiego, panie Darku, ma pan coś takiego, że pan czuje takie natchnienie. Daj, pomóż, idź do babci, zobacz, co tam u babci. Niekoniecznie babci, no, może sąsiadki starszej, idź tam, sprawdź, czy ma e, zakupy zrobione, bo może nie może zejść po schodach. I teraz my stoimy, właśnie wybór. Pójdę do babci zobaczyć, posłucham tego wewnętrznego natchnienia, czy nie. Więc uzdalnia mnie Bóg, mówi mi Bóg, daje mi łaskę, daje mi możliwość zrobienia dobra, tylko odpowiedź jest po mojej stronie, czy ja odpowiem Bogu tak, czy to oleję. Więc zbawienie, owszem, Bóg daje za darmo łaskę, tak jak Rysiek dostaje za darmo wszystkie narzędzia do budowy, jakie potrzebuje. A i tak dostaje zapłatę za to, że się zaangażował i robił. Tak samo my wszystko dostajemy za darmo, ale dostajemy zapłatę za co? Za to, że przyjmując to, co nam Bóg daje za darmo, wykorzystujemy na tyle, na ile jesteśmy w stanie. Oczywiście nikt nie jest w stanie w sposób doskonały, pełny, tak jak to zrobił Chrystus, wykorzystać to. Ale podejmujemy trud. Więc Bóg potrzebuje naszej współpracy, żeby nas zbawić. Potrzebuje naszej współpracy, potrzebuje naszego tak i naszej wytrwałości, o której pisze święty Paweł w drugim rozdziale listu do Rzymian, naszej wytrwałości w czynieniu dobra i w szukaniu życia wiecznego właśnie przez wytrwałe spełnianie dobrych uczynków. dwa, sześć, osiem Rzymian.
Tak jak Rysiek szuka utrzymania rodziny przez wytrwałe chodzenie do pracy, tak? On dostaje narzędzia za darmo, coś się popsuje, szef mu kupi. Da mu nowe, czegoś braknie, szef mu przywiezie. On ma tylko wytrwale pracować, żeby utrzymać rodzinę. Tak samo po naszej stronie jest. My wytrwale mamy na tą darmową łaskę, którą Bóg hojnie każdego dnia udziela, odpowiadać. Naszym aktem woli poddawać się pod posłuszeństwo właśnie łasce, pod posłuszeństwo natchnieniu. Więc ma Pan rację, że to łaska w nas dokonuje, ale my musimy na tę łaskę odpowiedzieć. I odpowiedź na tę łaskę jest konieczna do zbawienia. Tak jak odpowiedź Ryśka na darmowe narzędzia jest konieczna, żeby on się zaangażował w pracę, żeby on mógł dotrzymać pieniądze, wypłatę miesięczną. Tak samo to nasze zaangażowanie jest konieczne, abyśmy mogli otrzymać zapłatę, którą jest życie wieczne. To jest ta nasza budowa, o której pisze święty Paweł w, drugi, w pierwszym liście do Koryntian, trzeci. Że budujemy na Chrystusie. Jeden wybuduje z bursztynową komnatę ze złota, ze srebra, a drugi coś z siana, jakiś wychodek powiedzmy. Ale jednak trzeba ten trud podjąć, by to coś postawić. Czy to będzie ze złota, czy to będzie jakiś wychodek, czy szopa z siana i ze słomy. Ale jednak ten trud musi być podjęty po naszej stronie. I za ten trud podejm- podejmowany codziennie przez całe życie otrzymujemy zapłatę. Stąd nasze uczynki są konieczne. Za darmo Bóg daje łaskę, ale my naszą wolą powinniśmy się zaangażować. My, Bóg dając nam łaskę do czynienia dobra, nie czyni nas z automatów jak zaprogramowany komputer. Nie. Bo równie dobrze tą łaskę możemy olać. Stąd w powszechnym wyznaniu grzechów spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, co odmawiamy podczas każdej mszy, jest wyznanie grzechu myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Nie pomogłem bliźniemu, nie pomogłem dziadkowi, nie pomogłem starszej osobie. Olałem czasami właśnie to wewnętrzne natchnienie Boga. Idź, zobacz, a nie chce mi się. Kto jest, może czynić dobrze, a nie czyni, grzeszy. Więc Jest darmowa łaska. Bóg mnie uzdalnia, Bóg działa we mnie, ale ja muszę Mu na to pozwolić. Inaczej, nieustannie winniśmy Bogu pozwalać na to, aby On przez nas działał. Nieustannie winniśmy tą łaskę, którą Bóg nam za darmo daje, wykorzystywać, aby w finalnym rozliczeniu otrzymać od Niego zapłatę, jaką jest zbawienie duszy, jaką jest życie wieczne. Zbawienie, osiągnięcie życia wiecznego jest zapłatą właśnie za to nasze zaangażowanie się we współpracę z łaską, w nasze zaangażowanie się w dobro, w okazywanie miłosierdzia Bożego. Bóg nas do tego uzdalnia, ale ja tą zdolność mogę zaprzepaścić i skończyć tak jak ci z dwudziestego piątego rozdziału Ewangelii Mateusza. Nie daliście mi jeść, nie daliście mi pić, idźcie precz w ogień wieczny. Uczynki są konieczne. Łaska jest konieczna do dobrych uczynków, ale do tego trzeba dodać moje, nasze osobiste zaangażowanie się, bo mamy wolną wolę. I w tej współpracy z Bogiem Bóg nas zbawia. Zbawienie, na zbawienie właśnie trzeba sobie zasługiwać, gromadząc sobie właśnie zasługi. Końcówka trzeciego rozdziału do Tytusa. Gromadźcie sobie skarby w niebie. I w szóstym rozdziale Jezus Chrystus trzykrotnie mówi: Ojciec, który widzi w ukryciu, odda Tobie, odda Tobie, odda Tobie. Trzeci rozdział do Kolosan. Czyńcie dobro, prawda? A otrzymacie zapłatę. Właśnie za co? Za to dobro, które, otrzy-, które my dokonujemy, odpowiadając na darmową łaskę Chrystusa. Bo sami z siebie faktycznie, ma Pan rację, nie, nie jesteśmy zdolni ukazać świętości Boga. Bo gdybyśmy sami z siebie byli zdolni ukazać świętość Boga, to po co w ogóle Chrystus by się musiał trudzić, przechodząc na ziemię i, i dokonywać ofiary za nas, gdybyśmy byli zdolni do tego. A właśnie On przyszedł nas uzdolnić. Ale na to trzeba naszego zaangażowania, trzeba odpowiedzieć. Pozdrawiam, e, bracie Darku, Pana, wszystkich słuchaczy i do usłyszenia.